No i zwiedzamy dalej, moi drodzy. Jesteśmy na Hradczanach cały czas. Cały czas coś gdzieś wchodzimy, coś oglądamy. Słuchajcie, pokazuję wam tu, gdzie jestem, co gdzie oglądam. To wam wszystko przedstawiam. Zobaczcie, jakie piękne suknie, piękne stroje, chyba barokowe, jeżeli dobrze kojarzę. Przechodzimy do kolejnej pomieszczenia. O, tutaj mamy taki piękny piec. Mm. A tutaj mamy taki kącik kawowo-herbaciany. A po drugiej stronie o, taki sekretarzyk, salonik. Salonik z taką sofą. Taki stary zegar i gaśnica. A tutaj mamy takie przepiękne złocone żyrandole. A tutaj jest jakiś taki
Lacerna.
no, lampa jakaś czy coś. No i mamy obraz Marii, Maria Karolina. tysiąc osiemset czterdzieści trzy do tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwa. Tak krótko by żyło? A tu wygląda na taką jakby starszą.
Patrzmy tutaj na daty tysiąc osiemset czterdzieści trzy, tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwa.
Niesamowite.
Światło się tutaj
Co ona tu miała? dziewięć lat?
Możliwe. czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dwa. E, to coś te daty nie pasują. siedem, dziewięć lat by miała? Możliwe, dziewięć lat by było.
dziewięć?
dziewięć lat, no blisko.
No ale to by to... Tylko dziewięć lat by żyła?
No.
No i przechodzimy dalej. Aj, zobaczcie, tu mamy wystawę choinek teraz. Jak pięknie poubierane choinki. Zobaczcie, jakie zabaweczki, jakie cacuszka są na choinkach. Rybki. Tu jest choinka w rybki. Tu jest choinka w kropeczki, w zabaweczki, w sowy, w jeżyki. Ha! Piękne zabaweczki. Śliczne. A tu jabłuszka. Jabłuszka. Na pół przekrojone, zobaczcie. Tu są jabłuszka. Piękna choineczka w jabłuszka. Idziemy zobaczyć dalej. Tam mamy cho- aniołki, aniołeczki i gwiazdeczki. A to taki aniołek czarny? Diabełek. Aniołki i diabełki. Kurczę. A tutaj są leśne jakieś zwierzątka. Lisek, sowa, wiewióreczka. Tu mamy bombeczkę z jeleniem, szyszeczki, grzybki. A tu jest nawet taka ta trąbka myśliwych. No przecudne. A tutaj mamy różową kolekcję, różowo-niebieskie ptaszki. A tutaj są białe łabądki i ptaszki. Piękne, z piórami. Przecudne. Dzwoneczki. Ha! Tutaj sopelki. Sopelki. A tutaj już takie okrągłe, nawet piórka też jakieś mają. O, jakie przeróżne. A tutaj pierniczki. Tu mamy pierniczki. O, tutaj sopelki. Tam mamy jakieś diabełki, tylko muszą panie odejść, żebym mogła zobaczyć i wam pokazać. O, zobaczcie. Tu jest taki diabełek.
To jsou postavičky z hladových.
Ha!
Hele, Mikeš.
Tu jest też jakiś taki
A tady bude, hele, tady máš Mikuláše, ten je krásný.
dziwaczny. Mm. Tu jest jakiś dziwaczny, tam jest jakiś taki też. Super. A tam mamy jeszcze taki czerwony, nie pokazywałam wam, już wam pokażę. Bo chyba tego wam nie pokazywałam. Prześliczne, prześliczne, czerwone. O, zobaczcie. Też diabełki. O, diabełek ma rogi. Taki, takie cacuszko fajne. No, te są fajne, zarąbiste. Te są zarąbiste. No. No to jeszcze na koniec żeśmy zobaczyli sobie taką wystawę choineczek. Całe choinki poubierane. Fantastyczne. A tutaj w odcieniach różu. A tu bieli i czerni. Kapitalne, zobaczcie, gruszeczki, jabłuszko. Takie świnki wymalowane. Ha! No, super. No to tu byłam, Wszędobylska samochwała. Nawet wam tu choineczki pokazała. Do następnego.